Połączyliśmy się. No to dobrze. Teraz może nas nie zaatakuje Rosja. Kiedy bym puścił tą bombę atomową? Nie wiem. Może tą bombę rzucimy na razie na Ukrainę? Oj, co tu się stało? Chyba za dużo tej bomba jakaś wybuchła. Teraz co się stało? Połowę Ukrainy nie ma, mojego państwa też. Co się dzieje? Co ja tu mam? Czemu ja tutaj mam jakąś bombę? Bo ten Rosja wypuściła tą bombę, nie. Połowę Białorusi też nie ma. Białoruś. Co, sojusz chcesz? No, chcę sojusz. To się łączymy? Tak. O ja cię. Co tu się stało? Trzeba szybko zawiadomić każdego, żeby się połączył i żebyśmy byli każdy silniejszy. Austria, Węgry, co Czechosłowacja? Łączcie się. Czemu? Rosja wybuchnęła jakąś bombę wielką i musicie się połączyć. Serio? Tak, połączcie się. Okej, już się połączyliśmy. Niemiec, co, z kim byś się połączył? Ja nie wiem. Chcesz się ze mną połączyć? Niemiec? Okej, można. Okej, jesteśmy już, ja jestem silny, ale ta bomba się wzrasta. Już całej Ukrainy nie ma i trochę Czechosłowacji. O nie, i mnie też trochę nie ma. Tutaj już te pewnie, tutaj już my się kończymy. Nie wiem. Szybko, Portugalia, łączymy się? Dobra, łączymy się, żebyśmy nie, ten, żeby nas to nie zniszczyło może. A ja z kim się połączę? Połączę. Z nami możesz. Dobrze. Francja, ja się z wami połączę. Ale to chyba nic nie da za bardzo. Łączymy się Irlandia. Dobrze. Okej. Ale to jest coraz większe. Już nie ma tutaj pół Polski prawie i wszystkiego.